Oh yeah. That's man, that's man. Jedziemy. <laughs> Jedziemy artcarem. I Wiki. Chciałem powiedzieć, że to był mój artcar. Wsiadłem, pojechałem, wysiadłem, teraz czekam. Najlepsze jest to, że ja nie mam zielonego pojęcia, na jakiej pętli jestem. Ten artcar wywiózł mnie na godzinę jakąś tam czwartą trzydzieści. Chryste Panie, na drugą stronę w ogóle. E, jestem przy jakiejś takiej wieży, przy której jest... E, co? Huśtawka? I przy której jest peekaboo, którą dostałem tak Halloween. Dostałem Halloween, dostałem ciasteczko. Zjadłem to ciasteczko. Happy Halloween! Nie wchodzimy tutaj w pułapkę o takiego baru. Nie wchodzimy. Tu jest pusty. No czasami tak jest. Najprostszą drogą do domu jest wyjście do tak zwanej esplanady i później znalezienie swojej godziny, ponieważ to jest tak, jak byście skracali do środka, obkręcali się dookoła i później szli swoją godziną. Moja godzina to jest ósma trzydzieści. Słuchajcie, to jest pierwszy dzień, w którym nie pada, nie jest jakaś taka dupa. A to jest e, środa? Tak, Wedding Wednesday. W związku z tym ludzie jadą. Są, chcą, chcą nadrobić te wszystkie dni. Hey, how are you?
Good. The Esplanade is where?
The Esplanade, the Esplanade is over there. It's over there. You go, you go uh, that way and you look left and you will see the man.
Okay, great.
If you will see the man, yeah, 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 yeah.
Okay, great. Great. This is Rod's Road, I guess.
You just go there and uh, yeah, appreciate it.
Okay, great. Okay, thank you so much. Yeah, thank
Have a great burn. Będę tu za chwilę, ale najpierw muszę naprawdę zrobić to, co natu- natura jest bezwzględna. Woo. Moja Małgorzato, to dla ciebie. Obiecuję ci, że pójdę tu w tan. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze, ale pójdę w tan. Z dedykacją dla ciebie. Będzie to. I co, że ja nie pójdę na kubańską muzykę, czy tam kizombę, czy tam w ogóle? Czy tam w ogóle latino?
I co robimy? Jedziemy jakimś tam tym, tym artcarem w nieznane. Mamy tu kolesia, który też ma takie same. Oh, let's be on the camera. You mind? Yeah, let's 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 do this. Okay, be in the room. Yeah,
Yeah, do it.
yeah, that's it. That's it, that's it. Moim marzeniem było zaliczenie artcara na Burning Manie. I co zrobiłem? Jednego wieczoru zaliczam dwa. Jechałem w czaszce. Jechałem na głowie czaszki. Po prostu. Świetną muzę grają. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. Przywieźli mnie, wysadzili, podziękowali, przytulili i powiedzieli: you're good to go. Jestem gotowy na następne przygody. Może tu? Może tu? A może tu? Kto to wie? Kto to wie? Nie mam pojęcia, gdzie jestem. Nie mam pojęcia, na której godzinę. Jestem na esplanadzie, ale jak daleko do domu? Zielonego nie mam. Zielonego. A to jest kosmita. Serio myślałem, że już jestem na naszej ulicy. Już myślałem, że idę do domu spokojnie. To mi nie pasowało, tylko to, to mi nie pasowało. I patrzę na ulicę. Powinienem być na ósmej trzydzieści, a jestem na trzeciej trzydzieści. Mam pięć godzin po esplanadzie. To jestem pół świata od domu. Ludzie łażą, nie mają tych światełek.
Burned out, dehydrated.
No nie mają. Dark wody, nic nie czają. Naprawdę, powiem tak, czas, na, naprawdę przykro jest patrzeć na to, jak ludzie nie, nie odczytali tych dziesięciu zasad. Albo takich guidelines. Nie łazisz, nie łazisz bez oświetlenia nocą. No nie łazisz. Ja się świecę jak latarnia morska. Proszę bardzo.
Wszystko we mnie się świeci. A niektórzy łażą bez oświetlenia. Jak tak może być? No nie, nie, nie. Tak nie przyjmujemy. Ale idziemy. Idziemy w to tango. Idziemy w tą zabawę. Zabawa. Wielgaśna, wielka i głośna. Zobaczymy, czy coś tutaj dają, czy coś tutaj kładą, czy coś tutaj chcą na mnie, czy tutaj coś ja dla nich znaczę. Bo jeśli nie, to idę dalej. Ale jeśli tak, to będziemy mieli... We're gonna have a good time together. Here I go. No i poszedłem do tego baru. Ciężkie niemieckie było. No ciężkie niemieckie. Nic, nic wyczaić z tego rytmu, z tego grania, z tego tam takiego by, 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 by. No nic się nie dało. Natomiast to! A, jest taki D J, który nie ma w ogóle publiczności. Gra i nie ma publiczności. Damy mu props. To ten D J, co gra. Nie ma nikogo, a ja robię? Jej! I już tańczą, i już. Rozkręciliśmy! I tak się rozkręca impreza w Burning Manie! A chwilę później znajduję się w takim barze. Mad World. Then we teach and tell me what's my lesson. Look right through me, look right through me. Ten szalony świat, a w nim my, w tej klatce. Obracamy się, patrzymy i nic nie widzimy.
Jesteśmy w kinie, przed chwilą ja występowałem. Oczywiście nie nagrałem tego, natomiast teraz czekam, aż ktoś się pojawi na scenie. Jeśli jesteś aktorem, masz tysiąc, masz tysiąc widzów. Jeśli jesteś widzem, masz tylko jedną tysięczną szansę zobaczyć aktora. Idziemy w plaję. Idziemy się bawić. Idziemy odczuwać. Idziemy przeżywać. Idziemy embrace, to jest jak? Idziemy brać to wszystko, co tutaj dają. Bo oni chcą dać. A tylko ty musisz zdecydować, czy chcesz wsiąść. Na przykład tu, na tym scenie, na tej scenie. Czy chcesz być aktorem? Czy chcesz być najwięk- najlepszą wersją siebie? Czy chcesz tutaj przedstawić się? Komukolwiek. Czasami nikomu. Ale jednak. Wspieram cię, obejmuję cię i kocham cię. Ty człowieku, który tutaj staniesz kiedyś i opowiesz swoją historię. Jak to było, jak to jest i jak to może być w twoich snach. Come on. I love you. I really love you. Chryste Panie, jestem dopiero na godzinę szóstej. A na godzinie szóstej jest taka e, matka przenajświętsza tutaj, o. Tu. Byłem tutaj przed, nie wiem, dwoma godzinami i chciałem jechać do domu. Dlatego mnie wywieźli gdzieś tam, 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 na czwartą, na trzecią. Chryste Panie. Dopomóż. Idę teraz tą esplanadą. No idę, idę. A, mam tutaj jakichś gości. Yo, what's up? What's happening? Yeah! Mijam jakichś dziwnych. <laughs> Jezus Maria, jakieś, jakieś takich dziwnych ich rzeźby, jakieś cuda. Patrzcie, patrzcie jak co oni. Patrzcie, jacy oni wszyscy. Patrzcie, jacy oni wszyscy smutni. Patrzcie, gdzie oni są. Nie chcesz tam być, gdzie oni są. Chcesz być tam, gdzie oni nie są. Tacy są skręceni. Wiecie. A i tak was kocham. I tak was wszystkich zakręconych, takich smutnych kocham. Where are you from?
Here in the U S, right in Nevada. Um, I, I only live like um three hours away in a little town called Winnemucca.
I tak mieliśmy jakiś small talk z e, babcią, która jest tutaj od nie wiadomo ilu lat i pochodzi z Nevady. Wyobrażacie sobie?
Tam, daleko, pewnie widzicie albo nie, jest Golden Gate. Piękny artcar, piękny artcar. A tam grają. Ja już tam nie idę, naprawdę zmęczony jestem tym wszystkim. Jezus Maria. Słuchajcie, dotarłem po tych e, wielu, wielu, wielu emocjonujących przeżyciach do ósmej trzydzieści. I Esplanade, czyli tej wewnę- tym wewnętrznym okręgu, gdzie już się zaczyna pustynia. Jestem już w domu. Idę tam, o tam, o tam, prosto. Idę prosto, nie biorę jeńców żadnych. Idę tutaj i za moment jestem w chacie. Jezus Maria, co to była za jazda. Nie przesadzam. Był to mój najlep- było to moje najlepsze wyjście na plaję ever. A tych everów miałem niedużo, w związku z tym ten ever to jest ten, ten gruby ever. Może jutro będzie lepszy ever, ale teraz jest ten ever, który jest najlepszy. Idę na chatę, idę się wychillować, idę spokojnie pogadać, może ktoś tam jest. Już mi się nic nie chce, już jestem przebodźcowany. Wystarczy mi tych wszystkich e, uśmiechów, przytulasów, dobrych słów, small talków. Na dzisiaj jestem pełen. Jestem pełen i to jest to. Mógłbym pójść na dziewiątą tam i tam by było naprawdę barowo. Ale idę na ósmą trzydzieści tu, a to jest spokojnie i tak domowo. Więc good night to you all. Czy idziemy tutaj, czy idziemy do tego klubu? No dobra, to się... Puścimy się jeszcze ten las.